Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, a jeśli chcecie wygrać, standardowo łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie widzowie pięć procent do wpłaty. A jeśli nie chcecie poprzez link, jak jesteście już na stronie, to wchodzicie tutaj, kod promocyjny, wpisujecie Esteban. Nie dość, że daję Wam pięć procent do wpłaty, tak jak mówiłem, to jeszcze szczęście z mojego serduszka dla Was. No ale mam dla Was też jedną bardzo złą wiadomość, bo w poprzednim odcinku, tak jak widzieliście mój budżet, udało się zrobić dwanaście koła. No i nagrywałem kolejny odcinek od razu później i okazało się, że nie kliknąłem nagrywania i zostałem z takim budżetem. Niestety totalnie nic nie siadało, więc dzisiaj planujemy to odrobić i będziemy otwierać tylko jedną skrzynkę w tym odcinku. I y, spoglądałem sobie na różne skrzynki przed odcinkiem i dzisiaj otwieramy skrzyneczkę Bloody Thirsty za dziewięćdziesiąt sześć złotych. Jeśli się nie będzie udawało, to przechodzimy do bardziej ryzykownej, czyli dziesięć procent Luxury. No ale zacznijmy właśnie od tej. Jedna, jedno takie otwarcie kosztuje stówkę, więc będziemy otwierać po cztery, trzysta osiemdziesiąt siedem złotych za otwarcie. No i tutaj mamy naprawdę fajne itemki, które mogą zrobić różnicę. Taki gloczek sto siedemdziesiąt, digielek sto pięćdziesiąt, ale niestety łącznie to jest strata. Zobaczcie, tu jest naprawdę fajny procent na te dwa nożyki, na Hot Roda, więc mam nadzieję, że uda się coś fajnego dropnąć. Na, w ogóle na te skiny za cztery stówki są fajne procenty, no ale tutaj jak na razie jest nieciekawie z tej skrzyneczki, ale przed nami jeszcze sporo. Mimo że cztery skrzynki, cztery stówki, to ten budżet szybko spada. Oj, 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 no i jak na razie, jak na razie to ten budżet tak dosłownie nam spada, bo jak cały czas ten Glock będzie dropił, no na niego jest osiem procent, ale dobra, tutaj mamy A W P Boom plus Glocka, więc tutaj będzie proficik dwieście sześćdziesiąt jeden złotych, no ale ogólnie dalej nie jest to profit, który, e, nas jakoś tam gdzieś zadowala, ale tutaj będzie ten profit dużo, dużo lepszy, e, chociaż w sumie nie lepszy profit, bo gorsze skiny, ale profit najważniejsze. I też ważne jest to, że wbiliśmy kolejny poziom i zobaczcie widzowie, bo mam diamentowy poziom, siedem takich skrzyneczek i zobaczcie, jakie ja tu itemki mogę trafić. W ogóle zmienili tą skrzynkę, bo były tutaj inne itemy, ale są lepsze, są lepsze, są ciekawsze. Otwórzmy i zobaczmy, co tutaj poleci. Totalnie za friko możemy dostać naprawdę kozackie rzeczy i dostajemy niestety najgorszego digla. Szkoda, szkoda, ale zawsze to troszkę nasz, nasz budżet podbijemy. Otwieramy dalej tą skrzyneczkę. Jest niestety tylko kałaszek, co daje nam dużą, dużą stratę, bo dwieście złotych. Zerujemy, zerujemy konto tą skrzyneczką. No i zobaczymy. Oczywiście łapeczkę w górę zostawcie, subika z dzwoneczkiem, znowu ten kałaszek tylko. No nie za ciekawie wygląda ta skrzynka jak na razie. A walnijmy z pominięciem. O kurde. No powiem wam tak, mamy tutaj czterdzieści ponad trzy procent szans na profit, a jak na razie, no skrzyneczka się nie popisuje. Skrzyneczka się nie popisuje. Ogólnie jesteśmy mega dużo w plecy, mega dużo w plecy.
A, no i szkoda gadać, szkoda gadać. Znowu będziemy w plecy. No powiem wam tak, widzowie. Jest mega lipa, jest mega lipa. Mamy trzysta plus tego digla, więc jesteśmy tysiąc złotych w plecy. Zróbmy sobie kontrakcik z tych itemków tutaj na przykład za... Zróbmy z tych dziesięciu za tysiąc pięćset złotych. Jest M dziewięć, to będzie na pewno profit. Aha. M dziewięć Urban Mask za tysiąc trzysta złotych, więc profitu niestety nie ma, ale kurde, wierzę w tą skrzynkę i wierzę, że ona potrafi jeszcze oddać, że ona, ona umie oddać, widzowie. Trafiłem już z niej kiedyś M cztery, yy, Hot Rod, ale w dzisiejszym odcinku no nie chcę pokazać, nie chcę pokazać. Może jak będziemy otwierać pięć, to będzie oddawała lepiej. No jak na razie się na to nie zapowiada, bo tu jest sto sześćdziesiąt złotych w plecy, kurde. No powiem wam, że ta skrzynka robi mnie dzisiaj w bambuko. O mygy. No to się nie dzieje naprawdę chyba. Muszę się obudzić. Dobra, tu jest pięć stów profitu, ale ogólnie i tak jest ogromna strata, ogromna strata. No daj coś, daj jakiegoś nożyka, daj jakiegoś nożyka. Nie ma nożyka, ale jest mak za czterysta dwadzieścia siedem złotych. Szkoda, bo zobaczcie, na niego jest podobny procent szans jak na tą kostkę za dwa tysiące osiemset. No ale dobra, narzekać nie będę. Trochę odrobiliśmy? No nie, cały czas jesteśmy na tym samym poziomie, więc zróbmy sobie jeszcze jeden kontrakt, tym razem za tysiąc osiemset złotych. Są rękawiczki, są to rękawiczki za tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Ja pierdzielę. No te ostatnie dwa odcinki, totalne, totalna góra dół. dwa tysiące pięćset, Paracord, proszę Fate, proszę Fate. Ja pierdzielę. Paracord Blue Steel za tysiąc sześćset ziko. No i wiecie co? Tak jak mówiłem, musimy zaryzykować i będę otwierał na dziesięciu procentach do końca tego odcinka skrzyneczkę Luxury. No jak tutaj siądzie, to będzie naprawdę fajny profit, ale wiadomo, dziesięć procent to nie jest tak dużo, jakbyśmy chcieli mieć. I zobaczcie, gdyby ten odcinek się nagrał, to jeszcze byście wiedzieli, miałem dwanaście tysięcy, a teraz mamy tysiąc dwieście i to jest naprawdę duża lipa. Duża lipa, no ale może tutaj. Okej, okej, mamy na dziesięciu procentach M cztery Blue Phosphor za dwa dwieście i to jest kapitalna informacja. Zobaczcie, zero przecinek sześć osiem cztery procent, a na przykład na taką White Lily za cztery sześćset jest jeden procent i stać mnie na cztery. Łącznie czterdzieści procent na otwarcie, to otwórzmy sobie po dwie. Proszę, jeszcze jeden itemek i będę naprawdę mega zadowolony. No niestety nie w tym otwarciu. I jeszcze jedno, no trochę odbiliśmy z tym budżetem, ale i tak jesteśmy w plecy. Hamuj, kurde, ta M K byłaby piękna. No i wiecie co, widzowie, my musimy zaryzykować tak naprawdę, bo i tak jesteśmy dużo w plecy. Zróbmy sobie tak, że jeszcze otwórzmy sobie tą skrzyneczkę, może akurat Howl poleci, no to było coś niemożliwego.
No niestety, niestety M cztery Magnesium. No i zróbmy upgrade'ik, żeby trochę odbić, żeby trochę odbić. Chociaż żeby w dzisiejszym odcinku zrobić proficik, walnijmy sobie na Digla Blaze'a na trzydziestu procentach i dajmy prawo. No i już widzę, że to niestety nie siada. No cóż widzowie, w poprzednim odcinku był ogromny profit, dzisiaj niestety lipa. Wy, my się widzimy w kolejnych odcinkach, no i na razie.